Przyjaciele, posłuchajcie uważnie. Nasze ukochane miasto zgniotła niedawno planeta i...
No, przynajmniej raz nie zwala winy na mnie.
Bla, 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 bla.
Poczekaj, znając go zaraz powie, że wytworzyłeś pole grawitacyjne, które ją ściągnęło z orbity.
Bla, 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 bla.
<laughs>
<laughs>
Możecie choć przez chwilę być poważni? Nie mamy gdzie mieszkać, więc potrzeba nam zbudować nowe miasto. Nazwiemy je Pegbowice. Wierzę, że wspólnymi siłami zdoła...
Cześć.
E, cześć, Erie. Wierzę, że wspólnymi siłami zdołamy zbudować lepszą przyszłość dla Matoran. A więc pytam, kto pomoże mi zbudować tę nową przyszłość? Kto przyłoży swoją cegiełkę dla ziszczenia tej pięknej wizji? Ach, płacę stawkę minimalną za każdą godzinę roboczą.
W sumie ja mogę. Ostatnio Matoranie na mojej plantacji narzekali, że ich wydyskuję. Dodatkowa kaska zawsze mile widziana.
A ktoś normalny? Może?
Filo, przyłączysz się?
Okej.
A ktoś, kto nie sprowadzi na plac budowy rychłej katastrofy?
Ej, no skąd miałem wiedzieć, że basen z lawą w piwnicy podpali drewniany strop?
E, pozwolę sobie to przemilczeć. No, śmiało, ktoś jeszcze?
O, o, wyliczcie jeszcze mnie, wyliczcie jeszcze mnie, a, a, tutaj, tutaj.
Patrzcie, darmozjady, ten młodzieńczy zapał. Oto wzór podstawy obywatelskiej. Jak to mawiają? Praca doskonali cnotę, prawda?
O, mądre cytaty, ja też znam kilka. Równie dobrze można zarobić na upadku cywilizacji, co na jej budowie.
A idźcie wszyscy do Karzaniego.